Elo Bolo, Elo Gizmo, Piorun, nabicie Cebas. To jest Warszawa. Rap ze stolicy. Cały czas sztywniutko. Od braci dla braci. Od dobrych dla dobrych. Policyjnej kurwie. Zawsze chuj do mordy! Ta, nowa rana, ten sam szpital. Doktor nic nie pytaj, tylko zszyj tu i zszyj tam, ty. Ty. Chwilka, pęka stów kilka, jesteś w moich winklach, to mój skład, park i drink bar. Miasto żyje we mnie, we mnie zdycha, grzechem stracić jest sprytnie te brednie, że pycha. Dusza krzyczy cicho, dla mnie to gówno jak Biblia, gdy o szóstej patrzę w kukiel, to je spuszczam do kibla. Mrok, wszyscy odchodzą w mrok, ty. Stop, Stop. Albo syp ten koks, ta. Trupy wokół jak w krypcie, dupy ujebane w kokainie jak w sztyfcie. A! Prawdy są uniwersalne, tanie dragi, tanie panie, drogie dragi, kurwy tanie. Stare telefony, nowe numery. Kokaina, woda, jeden chuj, byle bez przerwy. Źle śpisz, widzę to z twych źrenic. Kodeina zamiast protein. Cii, nie ma nadziei. Nas tylko mrok może wybielić. P do I do O do R do U do N. Elo. Piorun, skurwysyny! Ta, woda leci na pokład jak lawa. Pali jak agregat, jak nie grzejesz, spierdalaj. Jest duży, większy, największy. Trzymaj to w pacynie, to nie będziesz miał pretensji. Za dwunastki w robocie to nie w długach. Chcesz Mercedesa, kurwa, to się naucz wad wyłudzać. Ja, że co mi grozi? Grupa, ucisz się duszo moja, albo cię uciszy woda. Wokół szlam trująca wilgoć, błoto. Ten syf może zmyć tylko potop. Brak snu, brak hajsu, brak towaru. Chaotyczne wizje zastąpiły ziomków paru. Bardzo lubisz, więc leci za długi nieruchomość. Melanż długi, a na drugi dzień wraca świadomość. Chcę po prostu usiąść i poczekać, ale miasto, mój bliźniak syjamski, on nie wpada w letarg. Źle śpisz, widzę to z twych źrenic. Kodeina zamiast protein. Cii, nie ma nadziei. Nas tylko mrok może wybielić. Jebać psy! Jebać psy! Jebać psy! H W D P. Dla wszystkich dobrych chłopaków. Cicho bądź, gdy trzeba.
Sztywniutko, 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 sztywniutko!
Sztywniutko! Sztywniutko! Sztywniutko!
Może zmyć tylko potop. Próbuję zatamować ten myślotok.
Burda, strzelaj.
Może zmyć tylko potop.
Czasem twój grzech ma zbyt długi cień.